Okej, zdaje się, że Facebook łaskawie mnie włączył. Sprawdzam, sprawdzam na telefonie, słuchajcie, czy tu jest jak trzeba, bo chcę Wam dzisiaj coś ważnego opowiedzieć. Ale najpierw sprawdzam, <laughs> czy tu się coś dzieje. Bo wiecie, Facebook ma różne dziwne pomysły. Wygląda na to, że wszystko jest dobrze i dlatego tutaj dzisiaj do Was mam taką potrzebę coś, coś powiedzieć. I, i to będzie chyba, chyba ważne. Słuchajcie, dość spontaniczny ten live, dość spontaniczny temat się pojawił. Dla tych wszystkich, którzy mnie nie znają, może są tu po raz pierwszy albo nie wiedzą, o co kaman. Nazywam się Dolores Anna Żakiewicz, prowadzę ten fanpage Relacja Pozytywna Sytuacja, prowadzę też inne media społecznościowe. Jestem socjologiem, edukatorem pozytywnej dyscypliny. Jestem też, słuchajcie, trenerem i, i w tej chwili jestem w ta- na takim trochę zakręcie życiowym z moimi dziećmi i w związku z tym, że tematyka nagle stała mi się bliska, że tak powiem, wrzuciłam wydarzenie w przyszły wtorek. To jest wydarzenie dotyczące orzekania o niepełnosprawności dzieci, a konkretniej między innymi przede wszystkim punktu siódmego w tym orzeczeniu. Dla osób, które nie są w temacie, trochę więcej można się tam dowiedzieć o orzekaniu dzieci. Przede wszystkim o co chodzi w tym wydarzeniu i dlaczego go wrzuciłam. Ostatnio temat medialny się zrobił taki, że komisje, które obecnie, czy posiedzenia zespołu do spraw orzekania, które wydają orzeczenia o niepełnosprawności dzieci poniżej szesnastego roku życia, gremialnie odbierają punkt siódmy w orzeczeniu. Ten punkt albo nieprzyznanie tego punktu skutkuje tym, że ustawo-, przedstawiciel ustaw-, ustawowy, czyli rodzic bądź opiekun, nie ma możliwości ubiegać się o świadczenie pielęgnacyjne. To jest bardzo trudne dla wielu rodzin i odbiera pewne możliwości rehabilitacji dzieciom. Ponieważ ja osobiście w tej chwili mam dzieci takie, które będą stawać również na komisję i, i będziemy, będziemy się ubiegać o orzeczenie o niepełnosprawności, a ja sama przez osiem lat orzekałam w takim zespole do spraw orzekania.
Więc znam to od podszewki, znam to z drugiej strony po prostu. Wiem, czym kieruje się zespół, orzekając bądź nie takie wskazanie. Wiem, czym kieruje się zespół w ogóle zaliczając kogokolwiek do, do osób niepełnosprawnych. To chciałabym się z Wami tą wiedzą podzielić, bo mam wrażenie, że tak jak powiedziałam, informacje jakaś nie, informacje jakoś nie przepływają skutecznie do rodziców i, i, i opiekunów. No mam wręcz wrażenie, że czasami nie udziela się informacji <laughs> odpowiednich. I dlatego ja Wam chcę o tym powiedzieć, bo to jest ważne, to jest ważne dla Was, dla nas, bo ja też jestem w tej grupie, dla Waszych dzieci, żebyście dobrze zrozumieli, kto może się ubiegać o ten punkt, co jest probierzem, co jest główną przesłanką tego, żeby taki punkt przyznać w orzeczeniu. Przy okazji powiemy o tym, że w Polsce są trzy systemy orzecznicze o niepełnosprawności tak naprawdę. Powiem Wam, dlaczego one są, a dlaczego uważam, że, że to jest źle i powinien być właściwie jeden. Powiem Wam, jak się przekładają określenia jednego na drugiego, bo to ważne jest, żeby to wiedzieć. Omówimy też inne wskazania w orzeczeniu, co ze sobą niosą, na czym polegają, o czym informują. Powiemy też, słuchajcie, o tym, jakie zapisy muszą być w orzeczeniu, żeby wasze dziecko, które jest niepełnosprawne, otrzymało w przyszłości rentę socjalną, czyli świadczenie, dzięki któremu być może będzie się mogło utrzymać. No, nie żyjemy wiecznie, ja życzę tego wszystkim, ale nie żyjemy wiecznie i musimy też patrzeć pod uwagę, brać pod uwagę to, z czego oni potem będą się utrzymywać. I my o to musimy zadbać już teraz. W tych orzeczeniach, które są wydawane przed szesnastym rokiem życia, to jest bardzo ważne. Bardzo ważne. E, Także o tym też powiem. Powiem o tym, co można zrobić, żeby zmienić orzeczenie, co można zrobić, żeby zmienić jego treść przed upływem ważności tego, które jest wydane, bo to nie jest takie proste. To nie jest tak, że przychodzę do zespołu i mówię, a mi się rozmyśliło, ja bym tu chciała coś innego napisać. Nie, ale są na to pewne możliwości, o których warto wiedzieć, bo być może w waszym przypadku takie będą występowały. O tym porozmawiamy i dlatego Was chciałam zaprosić na to spotkanie. Po tym, jak wrzuciłam to wydarzenie, dostałam taką ciekawą informację, jaką informację zwrotną, że pisze pani, która, której dziecko ma w tej chwili przyznany ten punkt siódmy i mówi, ale kończy się w grudniu i, i dostaliśmy go właściwie sądownie i chciałabym to wszystko tak dobrze już napisać i wszystko przygotować od początku, żebym nie musiała tego stresu przeżywać, bo to jest stres sprawy sądowej i to jest oczywiste.
Więc ja będę się starała też Wam to tak naświetlić, żebyście wiedzieli, na co zwrócić uwagę, jak przygotować dokumentację, co wziąć pod uwagę, analizując swój przypadek, swojego dziecka i wiedzieć, czy rzeczywiście macie szansę na ten punkt siódmy, czy nie i co się z tym wiąże. Więcej na spotkaniu. Spotkanie odbędzie się osiemnastego, czyli we wtorek o jedenastej. Na Facebooku założyłam już specjalną grupę, już tam dołączają osoby. Będziecie mogli mi też zadać pytania na spotkaniu, dlatego zachęcam, żebyście byli na żywo i dowiedzieli się, słuchajcie, bo no, takie mam odczucia, że w urzędzie się nie dowiecie. No, tak mi to wychodzi z tych wszystkich moich doświadczeń i z tego, co, co czytam w różnych grupach. E, także ja za chwilę tutaj wstawię też jeszcze linka do, do, do biletów, do wydarzenia i zapraszam Was. Jeżeli uważacie, e, że znacie kogoś, komu bardzo może to pomóc, słuchajcie, bo teraz, tak jak powiedziałam, jest duży problem, bo zaocznie są, odbywają się posiedzenia i automatycznie pozbawiane są, pozbawiani jesteście tych świadczeń pielęgnacyjnych w tym momencie. Podeślijcie znajomym, podeślijcie link, tam jest też opisane, o co chodzi, czego się dowiecie. Zachęćcie, bo naprawdę można się przygotować, trzeba tylko zrozumieć przeciwnika. Ba, zespół wcale nie musi być waszym przeciwnikiem, może być waszym sojusznikiem, tylko trzeba wiedzieć, wiedzieć jak zagrać. A ja to wiem, bo orzekałam dziesięć lat prawie i dziesięć lat świadczyłam też poradnictwo specjalistyczne dla niepełnosprawnych. To taki nietypowy może u mnie live, ale uważam, że jest taka potrzeba i jeżeli mam tą wiedzę, to chcę się z wami podzielić i na tym już go zakończę. Pozdrawiam Was serdecznie, wstawiam linka, zapraszam we wtorek. Jeżeli ktoś ma pytania, to oczywiście piszcie. Pozdrawiam, miłego dnia. Dolores Anna Żakiewicz, relacja pozytywna sytuacja. Hmm. I zakończ.